To koniec, to wydarzy się 5 maja 2023 roku. To już będzie końcowa data. No po prostu dramat Sodoma i Gomora. To właśnie zapowiada Jasnowidz Jackowski, szokująca wizja przepowiednia dotycząca 5 maja 2023. No właśnie, co wtedy się wydarzy, czy Polska przetrwa? Dzisiaj przedstawiam wizję przepowiedni Jasnowidza Jackowskiego. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Kliknij także w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go. Link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. No właśnie, dzisiaj przedstawiam wstrząsającą wizję przepowiedni jasnowidza Jackowskiego, jasnowidza z Człuchowa, który mówi o dacie 5 maja 2023 roku. Nieprawdopodobna rzecz, która ma się praktycznie wtedy wydarzyć, tak, tutaj na świecie, jeśli chodzi o to, co po prostu będzie miało miejsce. No i tutaj Jasnowidz Jackowski mówi, tak, że to będzie praktycznie znak polityczny. No, 5 maja to my będziemy praktycznie w Polsce po tym długim weekendzie majowym. Tam jest po prostu święto, tak, 1, 2, 3 maja jest ten weekend majowy i tak dalej. Natomiast tutaj Jasnowidz Jackowski mówi w ten sposób. Około 5 maja będzie mieć miejsce znak polityczny, coś, co będzie mieć wpływ na późniejsze wydarzenia, na późniejszy wstrząs na świecie. Zawiedzie dyplomacja, będzie podjęta zła decyzja. No i teraz ktoś powie, wstrząs na świecie, tak, co to tam oznacza i tak dalej. Ale ja wam powiem taką rzecz, że Jasnowidz Jackowski we wcześniejszej przepowiedni, gdyby to łączyć praktycznie te wizje przepowiednie jasnowidza Jackowskiego w całość, no to Jasnowidz wcześniej mówił o dwóch potężnych wstrząsach na świecie, które będą mieć miejsce w 2024 roku i 2028 roku. No ale ktoś powie, na co mnie interesuje wstrząs, tak? No wstrząs polityczny, a co to znaczy? Ale tutaj Jasnowidz Jackowski jakby mówił delikatnie na temat tego, co ma miejsce na świecie, wstrząs, ale tu może chodzić po prostu o potężny wybuch, na przykład użycie broni nuklearnej, atomowej, bo Jasnowidz Jackowski mówił, że potem będzie trzeba świat odgruzować, czyli to może być ten wstrząs, to może być delikatne określenie na zrzucenie atomówki w 2024 roku, a następna atomówka w 2028 roku. No i tutaj, gdybyśmy praktycznie składali wszystkie klocki do całości, wszystkie puzzle, to około 5 maja będzie znak polityczny. No to nie oznacza, że będzie jakiś dym po prostu z komina szedł, tak? Tylko znak polityczny, który będzie nas informował, że na skutek tego, że strony się nie dogadają, nie dojdzie do jakiegoś porozumienia, to w przyszłości to będzie skutkować jakimś przerażającym zdarzeniem, tak? Przerażającym zdarzeniem.
Coś, co będzie mieć wpływ na późniejszy wstrząs, że zawiedzie dyplomacja, zostanie podjęta zła decyzja, zawiedzie dyplomacja. Czy to będzie wstrząs, który będzie dotyczył relacji pomiędzy NATO a Rosją, pomiędzy na przykład tutaj Ukrainą a Rosją? No tu wiadomo, że ma miejsce wojna, ale czy czasem może będą jakieś wstępne porozumienia podpisane, tak? Wstępne porozumienie dotyczące pokoju, kto wie. No wiadomo, że to, co robi Rosja, to ja to potępiam. Ukraina powinna być niezależna, niepodległa. Natomiast tutaj właśnie Jasnowidz Jackowski mówi, że to, co się wydarzy w maju, od tego zależą dalsze losy świata, tak? Dalsze praktycznie losy świata, a więc no przerażająca sprawa, tak? To też jest ciekawe, bo niedługo po tej praktycznie tej wizji Jasnowidza Jackowskiego, czy podczas tego samego nagrania na żywo, Jasnowidz Jackowski mówi na temat tego, że właśnie Rosja wypowiedziała program Nowy Start. Tak, to jest ten program, który redukuje tutaj atomówkę, jakby arsenał głowic nuklearnych. Zresztą ja osobny taki obszerny filmik robiłem na moim kanale, w osobnym filmiku to się znajduje. Natomiast tutaj Jasnowidz Jackowski właśnie na temat tego, że Rosja wycofuje się z tego programu Nowy Start, mówi w ten sposób. To może rozochocić Rosję do użycia bardzo niebezpiecznej broni, że to może doprowadzić do bardzo niebezpiecznych zachowań, tak to nazywał Jasnowidz Jackowski. No tam w skrócie ten program to został zainicjowany w 2010 roku przez Obamę i przez Miedwiediewa został podpisany. Tam była redukcja praktycznie tych głowic nuklearnych, chyba tam po 750 na każde z państw, około 1500 razem. No, nie pamiętam dokładnie, jaka to była tam po prostu liczba, no ale to są potężne, tak czy owak, liczby liczone w setkach. No i tam, że oni mogli się kontrolować nawzajem, tak, a więc wysyłać praktycznie tutaj jakieś grupy naukowców, ekspertów, którzy na przykład ze Stanów Zjednoczonych mogli jechać do Rosji, patrzeć, czy nie mają więcej tych głowic nuklearnych i odwrotnie, tak, z Rosji do Stanów. Teraz praktycznie Putin całkowicie powiedział ten program. No i właśnie, czy to nie ma związek z tym, że teraz jak zawiedzie ta dyplomacja, te wstępne praktycznie porozumienia, to to doprowadzi do tego, że atomówka zostanie użyta w 2024 roku, a potem w 2028 roku. Szokująca sprawa by miała miejsce praktycznie, gdyby do tego doszło. No, przerażająca wizja, przerażająca tutaj przepowiednia Jasnowidza Jackowskiego, że około 5 maja będzie znak polityczny, będzie mieć miejsce znak polityczny. My oczywiście nie musimy jakby, to nie jest tak, że jakieś na przykład porozumienia zakończą się fiaskiem i będzie powiedziane, nie, te porozumienia zakończyły się fiaskiem, to wiecie co, w przyszłości atomówka będzie zrzucona, tak? Tylko pokłosie praktycznie tej sytuacji to doprowadzi w przyszłości tak, że jakby gdyby strony w tamtym czasie, czyli teraz w maju dogadały się, to by właśnie ta atomówka później nie została zrzucona. To w ten sposób bym praktycznie tutaj powiedział, tak?
To tak samo jak na przykład pojawiają się często takie opinie teraz, no teraz z perspektywy czasu to każdy jest mądry, tak, ale na przykład jak Rosja zajęła Krym w 2013 roku, tak, należący do Ukrainy, no to gdyby na przykład już wtedy bardzo mocno ujął się świat za Ukrainą, tak, gdyby zrobił wszystko, żeby odzyskać Krym, być może po prostu, być może, to nie jest powiedziane, że Rosja nie zaatakowałaby całkowicie Ukrainy, a tak widziała po prostu Rosja, że świat nic sobie z tego praktycznie nie robi, oczywiście są gesty poparcia, solidarności z Ukrainą, ale nic poza tym. No i przez te wszystkie lata jeszcze więcej po prostu pieniędzy zarabiali, tak, dozbrajali się sprzęt, wymiana ta gospodarcza, sprzedaż gazu i tak dalej. A więc tutaj Jasnowidz Jackowski mówi w ten sposób, że w maju około 5, no też trzeba pamiętać, że to jest około 5 maja, to nie jest powiedziane, to nie trzeba się sztywno trzymać, tak, tej daty, jeśli chodzi o 5 maja, to jest praktycznie tutaj umownie powiedziane. Jeśli chodzi o tą datę, ja nie wiem dokładnie po prostu nawet 5 maja, jaki to jest dokładnie dzień po prostu w tygodniu, ale wtedy ma być po prostu jakaś sytuacja, która doprowadzi właśnie do tego znaku politycznego, co będzie mieć miejsce na świecie, tak, to co będzie mieć miejsce praktycznie tutaj na świecie. Już wam mówię, 5 maja to jest dokładnie piątek, piątek po prostu 5 maja 2023 roku, więc wtedy coś się wydarzy po prostu, co będzie z Sodomą i Gomorą, tak, czego pokłosie będą kolejne wydarzenia na świecie. I to wszystko na dzisiaj. Dzięki za oglądanie, dzięki za słuchanie. Jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Oby ta wizja przepowiednia jasnowidza Jackowskiego nie zrealizowała się. Jestem ciekaw, co wy na ten temat sądzicie, a być może macie jakąś po prostu interpretację swoją na temat tego, co może się wydarzyć po prostu w tych pierwszych dniach majowych. Czy rzeczywiście to musi być jakieś wstępne porozumienie, czy kwestia dogadania się po prostu pomiędzy Rosją, NATO, pomiędzy Rosją, nie wiem, Ukrainą albo innymi państwami, a być może to będzie dotyczyło zupełnie innego rejonu świata, na przykład Bliski Wschód, tak? Jestem ciekaw, piszcie w komentarzu, to wszystko na dzisiaj, pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.